Kurs PowerPointa rozpoczniemy od zapoznania się z interfejsem programu. Po uruchomieniu programu mamy przed sobą ekran powitalny. Jak widać, w jego lewej czerwonej części znajduje się lista ostatnio używanych prezentacji oraz oczywiście możliwość otwarcia dowolnej innej prezentacji. W prawej części okna mamy możliwość wyboru pustej prezentacji bądź gotowego szablonu, na podstawie którego możemy stworzyć własną prezentację. Do wyboru mamy biblioteki szablonów Microsoft, czyli tutaj ta karta proponowane, oraz możliwość otwarcia własnego wcześniej przygotowanego szablonu pod przyciskiem niestandardowe. Jeśli w proponowanej grupie nie znajdziemy interesującego nas szablonu, możemy skorzystać oczywiście z wyszukiwarki, która znajduje się w górnej części okna. Spróbujmy znaleźć jakiś szablon prezentacji. Wpiszemy hasło firma. Klikniemy oczywiście w ikonę z lupą. No, wyszukiwanie chwilę trwa, ale widzimy, że mamy całą gamę prezentacji, z których możemy skorzystać. Oczywiście prezentacje te są pogrupowane. Grupy, kategorie są dostępne z prawej strony i kliknięcie w którąkolwiek z tych kategorii powoduje zawężenie wyników wyszukiwania do konkretnej kategorii. Na przykład kliknijmy sobie mała firma. Było 163 prezentacje, widać, że zostały tylko 162 szablony. Do tego dołóżmy jeszcze na przykład tutaj kategoria 4x3. Jak widać, zostaje tych prezentacji mniej, zostaje ich 21. Oczywiście, jeżeli chciałbym wrócić do wcześniejszych wyników wyszukiwania, wystarczy po raz kolejny kliknąć w kategorię, która została wybrana wcześniej. Na przykład wyłączmy sobie mała firma. Tak? Wyłączę mała firma, zostają mi wszystkie prezentacje, które są oczywiście tutaj w kategorii 4/3. Warto zauważyć, że dany szablon może znajdować się w wielu kategoriach. Nie tylko może się znajdować, ale znajduje się na pewno. Wybierzmy któryś z gotowych szablonów. No, przykładowo widzimy animowany, ponownie pokolorowany obraz, prezentacja o tej nazwie. No, wybierzmy ją, kliknijmy w nią jeden raz. Zobaczmy, jakie informacje tutaj są przedstawione dla użytkownika. Mamy na pewno tytuł prezentacji. Oprócz tego mamy informację, przez kogo prezentacja została udostępniona, krótki jej opis oraz oczywiście rozmiar pobieranego pliku. Powiedzmy, że decydujemy się na pobranie tej prezentacji. Wybieramy opcję Utwórz. Rozpoczyna się pobieranie prezentacji, jeśli jest łącze internetowe w miarę szybkie.
Prezentacje nie są zbyt duże, więc to pobieranie wcale nie będzie trwało jakoś bardzo długo. Jak widać, po pobraniu tego szablonu otwiera się okienko robocze programu, w którym będziemy pracować przez większość czasu. Okno to, jak widać, niewiele różni się od PowerPointa w wersji 2010. Na samej górze, zaczynając od lewej strony, mamy pasek szybkiego uruchamiania. Od lewej strony jest ikonka PowerPointa, następnie przycisk Zapisz. Dalej jest przycisk Cofnij, przycisk Powtórz, przycisk Uruchom Pokaz, ale uruchom pokaz od pierwszego slajdu, co czasami jest bardzo istotne podczas uruchamiania prezentacji. Dodatkowo mamy przycisk, który wygląda jak taki trójkącik skierowany w dół. Jest to przycisk, który pozwala dostosować pasek narzędzi szybki dostęp, czyli możemy określić, które z tych opcji mają być wyświetlane właśnie w tym miejscu. To oczywiście omówimy troszeczkę później. Na środku tego paska tytułowego mamy informację o programie, z którego korzystamy, czyli jest tutaj to PowerPoint i widzimy, że jest tytuł prezentacja 1. Tak? Ten numerek oczywiście będzie się zmieniał w zależności od tworzenia kolejnej prezentacji, przy czym ten napis prezentacja 1 jest wyświetlany do momentu, dopóki plik nie zostanie zapisany na dysku. Jeżeli zapiszemy taki plik na dysku, napis prezentacja 1 zostanie zastąpiony nazwą pliku, który nadaliśmy, zapisując go w konkretnym miejscu. Z prawej strony mamy standardowy pasek narzędzi, czyli jest przycisk zamknij, mamy przycisk do modyfikacji oczywiście wielkości okna, mamy przycisk do minimalizowania okienka na pasek narzędzi u dołu i oczywiście mamy też dodatkowo możliwość sterowania tym, jak ma wyglądać okienko PowerPointa właśnie w tej tutaj górnej części. Jeżeli wybierzemy sobie właśnie ten przycisk opcje wyświetlania wstążki, to mamy do wyboru trzy możliwości. Widzimy, że domyślnie wybrana jest opcja pokaż karty i polecenia, czyli korzystając z okienka PowerPointowego cały czas będą widoczne zarówno karty, jak i cała wstążka. Natomiast dwie górne opcje umożliwiają ukrywanie tych elementów w taki sposób, żeby oczywiście obszar roboczy zajmował nam tutaj więcej miejsca. Jak bierzemy sobie opcję automatycznie ukryj wstążkę, to ta wstążka znika, tak? Pojawi się tylko wtedy, gdy będzie potrzebna. Czyli jeżeli chciałbym teraz tą wstążkę uzyskać, kieruję kursor na górną część ekranu, pojawia się taki różowy pasek, klikam w niego, wstążka się rozwija. W momencie, gdy nie potrzebuję korzystać z tej wstążki, przechodzę na slajd z powrotem, pasek oczywiście zostaje usunięty. Popatrzmy, druga możliwość. Druga możliwość jest taka, że pokażemy tylko karty, czyli pokazywane będą cały czas karty z nazwami, narzędzia główne, wstawienie i tak dalej. Natomiast sama wstążka jest ukryta. Oczywiście wybór konkretnej karty powoduje wyświetlenie się wstążki, jak najbardziej mamy dostęp do wszystkich narzędzi.
Ja oczywiście będę korzystał na tą chwilę z pokazywania kart i poleceń jednocześnie, więc wybieram opcję, która była ustawiona domyślnie. Ostatni przycisk, który tu się znajduje w prawej części tego paska nazwy, to jest znak zapytania, czyli wyświetlenie pomocy dla programu PowerPoint. Warto czasem z pomocy skorzystać, więc tutaj też pokażemy, jak ma to wyglądać. Poniżej znajduje się lista kart i narzędzi. Klikając przycisk Plik, przechodzimy do widoku Backstage, w którym to możemy zarządzać plikami i informacjami na ich temat. Powrót z tego widoku to oczywiście jest ta strzałeczka skierowana w lewo. Rozpoczynając od narzędzi głównych, mamy do czynienia z kartami. Każda karta zawiera konkretne narzędzia i opcje związane z jakąś kategorią, znajdujące się poniżej kart na wstążce. Klikając na konkretną kartę oczywiście zmieniamy zawartość wstążki. Tak, warto zapamiętać, że wstążka jest jedna i oczywiście jej zawartość zmienia się w zależności od tego, w którą kartę klikniemy. Dla lepszej nawigacji wstążka jest podzielona dodatkowo na grupy tematyczne. Na przykład karta narzędzia główne zawiera grupy schowek, jest kreska pionowa oddzielająca grupę, slajdy, kreska pionowa, czcionka, kreska pionowa i tak dalej, i tak dalej. Te grupy bardzo często nazywane są sekcjami. Niektóre z tych sekcji, z tych grup zawierają taki mały przycisk w prawym dolnym rogu. Ten przycisk służy do rozwinięcia opcji, które nie są widoczne na wstążce. Dużą część okna po lewej stronie zajmuje podgląd slajdów. Wyświetlane są tam miniatury wszystkich slajdów, które zawiera nasza prezentacja. Praca na konkretnym slajdzie odbywa się już oczywiście w tej największej części okna z prawej strony. I w tej prawej części okna wyświetlany jest zawsze ten slajd, który jest aktywny po lewej stronie na liście. W oknie roboczym, czyli w tej największej części, znajduje się linijka, która pozwala bardziej precyzyjnie rozplanować położenie obiektów na slajdzie. Widać, że mamy linijkę zarówno poziomą, jak i pionową. Oczywiście linijka nie jest czymś koniecznym, możemy ją spokojnie wyłączyć. U dołu mamy czerwony pasek stanu, na którym mamy informację o ilości slajdów w prezentacji. Możemy wyświetlić także domyślnie ukryte notatki i komentarze. Trzy kolejne ikony, te trzy ikony to jest oczywiście zmiana widoku prezentacji. Domyślnie jest to widok normalny, ale możemy też przejść do widoku sortowania bądź do widoku do czytania.
Dalej znajduje się przycisk uruchamiający pokaz prezentacji. Różnica między tym przyciskiem a tym, który poznaliśmy już u góry, jest taka, że przycisk, który znajduje się u dołu okna, włącza pokaz od aktywnego slajdu. Ten był od początku, ten natomiast włącza od slajdu aktywnego. Za pomocą suwaka, który znajduje się bardziej z prawej strony, możemy ustawić odpowiednie powiększenie slajdu, możemy go zmniejszyć, możemy powiększyć. Możemy też wybrać jakieś gotowe powiększenie, czyli jak sobie klikniemy w tą wartość, która domyślnie przedstawia 100%, w moim przypadku klikam, jak widać mam okienko, w którym mogę wybrać również konkretne powiększenie tego slajdu bądź zmniejszenie. Ostatni przycisk na tym czerwonym pasku u dołu służy nam do zeskalowania slajdu w okienku roboczym w taki sposób, żeby on był widoczny w całości i żeby zajął możliwie największą część okna. I to jest bardzo, bardzo wygodne rozwiązanie, będziemy z tego często korzystać, jeżeli będziemy jakiś obiekt powiększać, tak aby móc precyzyjniej coś na nim wykonać, to potem szybki powrót do powiększenia standardowego to będzie właśnie użycie tego przycisku. Bardzo wygodne rozwiązanie to jest również skalowanie okienka za pomocą kombinacji klawisza Ctrl i rolki w myszce. Jeżeli klikniemy sobie klawisz Ctrl i przytrzymamy go, to używanie rolki w myszce powoduje zwiększanie bądź zwiększanie widoku slajdu. Widać, że go zmniejszyłem. Tak, jeszcze bardziej go zmniejszę. I kiedy chcę wrócić do tych 100% oryginalnych, nacisnę przycisk właśnie dopasuj slajd do bieżącego okna.